Cześć! Czas na zapowiedziane w tym tygodniu pytania i odpowiedzi. Żeby było na maksa spontanicznie, nie przeglądałem ich przed wywiadem. Będę odpowiadał na nie tak jakby na bieżąco, co mi teraz przyjdzie do głowy. Także dziękuję za wszystkie zadane przez Was pytania. Smacznej kawusi i miłej niedzieli życzę.
Pierwsze pytanie. Paweł pyta, skąd w ogóle się wzięło u Ciebie zainteresowanie piłką bałtycką, czy tej ligą litewską i łotewską?
To jest tak naprawdę mm, historia złożona z dwóch wątków. Pierwszy to taki, że nikt w Polsce nie poświęcał temu większej uwagi na co dzień, więc stwierdziłem, że, że zacznę ja. Stworzyłem ten profil w Rydze w dwa tysiące siedemnastym roku. Profil, bo wtedy była to tylko stronka na Facebooku, rozrosła się na profil na Twitterze, na stronę internetową. Byłem wtedy na, no można powiedzieć, swego rodzaju wymianie studenckiej, wyjeździe. No i tak jakby przez półtora roku studiowałem filologię bałtycką. Później jakby z tymi studiami mi tam nie do końca wyszło, ale ta miłość do Litwy i Łotwy przetrwała. A piłką nożną interesowałem się od zawsze, więc to była kwestia czasu tak naprawdę, kiedy, kiedy wciągnie mnie ona w litewskiej i łotewskiej odsłonie.
Piłkarskie Państwo Środka prosi o opinię na temat Chińczyków w Sudówie.
No było ich czterech, jeżeli dobrze pamiętam, i to dosyć dawno. Oni debiutowali w lidze w przedziale dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące trzynasty, więc niestety nie powiem zbyt dużo na ten temat, bo zwyczajnie wtedy nie, nie, nie śledziłem, co się tam dzieje i jak ci Chińczycy grali. Najwięcej z nich chyba jeden miał dwadzieścia pięć spotkań, coś koło tego, więc nie odegrali jakiejś istotniejszej roli w, w Sudówie.
Drugie pytanie od piłkarskiego Państwa Środka. Jeśli Darek to Dariusz, to czemu piłka Bałkany to Janusz?
Ponieważ administratorem, jednym z administratorów piłkarskich Bałkanów jest Jan Długokęcki, więc Jan Janusz, tak to bym sobie tłumaczył.
Szymon pyta, jakie masz plany na przyszłość?
To pamiętam to pytanie, że akurat dopytywałem, czy chodzi o moje prywatne plany na przyszłość, czy o stronę. Chodzi o stronę. Generalnie moim takim marzeniem jest zarabiać na tym jakiekolwiek pieniądze. Oczywiście do tego jest bardzo długa droga i y, myślę, że jeszcze sporo, sporo czasu musi upłynąć, aż y, będę miał z tego jakikolwiek przychód. Patrząc tak bardziej realnie, y, no to na pewno chcę przebić liczby z zeszłego roku, czyli ponad osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń strony w przeciągu trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. No, w dwa tysiące dwudziestym roku w trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Natomiast patrząc po, po styczniu, wierzę, że, wierzę, że znacznie tutaj przebijemy liczbę, liczbę odsłon.
No myślę, że też taka współpraca z jakimiś poważniejszymi redakcjami, dużo, dużo pytań dostawałem, gdy Lech grał z Valmierą i tam wtedy naprawdę rozmaici ludzie się do mnie zgłaszali, więc chciałbym to też rozwijać, no i budować też markę swoją na, na rynku łotewskim. To jest na razie taki mój główny kierunek poza, poza Polską.
Pytanie od Tomka. Kristers Tobers to najlepszy Łotysz w historii?
Ma szansę zostać najlepszym Łotyszem w historii Lechii, tak ci, Tomku, odpowiem. Na razie wydaje mi się, że jeszcze nie przebił Lukianowsa i Kożansa, natomiast wiele jeszcze przed nim. No, do Verpakovskisa czy Pacharsa, czy tych legendarnych łotewskich zawodników też mu jeszcze oczywiście bardzo daleko, ale tak naprawdę nie wiemy, co się w życiu wydarzy, więc może, może jego kariera potoczy się tak, że będzie grał na naprawdę topowym poziomie.
Piłkarskie Bałkany pytają, czy uważasz, że świat bez piłkarskiego państwa środka byłby lepszy?
Byłby tak samo jak bez piłkarskich Bałkanów.
Czy Makup Joder pyta, czy uważasz, że na Litwie, Łotwie możliwe jest powstanie klubu regularnie walczącego, grającego w europejskich pucharach w perspektywie dziesięciu lat? Oraz jak wygląda sytuacja ze szkoleniem w państwach bałtyckich i które z nich ma potencjał na kreowanie solidnych średniaków?
Wydaje mi się, że podwaliny pod taki klub, który mógłby mieszać w europejskich pucharach, zostały już stworzone. Mam tu na myśli Rigę F C. Jej plany tak naprawdę są największe spośród wszystkich klubów Litwy, Łotwy czy Estonii. I wydaje mi się, że to oni, jeżeli to będzie klub zarządzany w przyzwoity sposób, na razie to mamy drugą Polonię Warszawa za czasów Wojciechowskiego, więc myślę, że tam jeszcze dużo rzeczy jest do poprawy, ale plany mają bardzo śmiałe, w tym budowę naprawdę bardzo dobrej bazy treningowej pod Rygą, więc wydaje mi się, że, że tutaj Riga. Jest kilka dobrych akademii na, na, na Litwie czy Łotwie, które biorą udział w międzynarodowych turniejach. Ich różne roczniki przyjeżdżają do, do Polski także między innymi, ale także na inne turnieje organizowane w całej Europie. Więc myślę, że jeżeli miałbym się tutaj pokusić to o prognozę, to myślę, że jeżeli piłkarze młodzi na Łotwie będą umieli przejść w pełni tak z poziomu juniorskiego do profesjonalnego, że gdzieś tam w głowie będą mieli, mieli poukładane, bo na razie to jest dosyć duży problem, to myślę, że oni mogą kreować naprawdę fajnych piłkarzy, ale myślę, że również taka szansa jest i na Litwie, i, na, i w Estonii, więc nie ograniczyłbym się tutaj do jednego konkretnego państwa.
Karol Krawczyk pyta, która liga jest mocniejsza, litewska czy łotewska? Który twoim zdaniem klub ma najciekawszą historię? Opowiedz. I komu prywatnie kibicujesz?
Myślę, że na ten moment po tych przejściach na Litwie, kiedy mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku tylko sześć drużyn, jednak Liga Łotewska jest silniejsza, choćby z tego względu, że bardziej wyrównane są drużyny, że nie, nie ma dominacji jednej czy dwóch wyraźnej, tylko że tam gdzieś o swoich aspiracjach wysokich mówi kilka tych drużyn, więc mi się wydaje, że z tego, z tego względu Liga Łotewska jest lepsza. Mój ulubiony klub litewski to Atlantas Kłajpeda. On regularnie grał w A-lidze, natomiast potem mieli, no w zasadzie przez większość swojego istnienia mieli wiele różnych problemów. Zostali w zeszłym roku zdegradowani na trzeci poziom rozgrywek. Był tam w tle skandal korupcyjny z ustawianiem meczów, natomiast Litewska Federacja no, jakby nie przedstawiła na razie konkretnych dowodów, nie ukarała konkretnych graczy, więc y, ciężko mi tak naprawdę mówić, y, czy, czy to jest jakieś na szerszą skalę, czy nie. Y, na Łotwie generalnie no, w najwyższej lidze nie mam jakiegoś swojego ulubionego klubu. <clears throat> Na zapleczu F K Smiltene to jest mój klub ulubiony na Łotwie. Y, natomiast no, nie zapowiada się, aby, y, aby awansował wyżej. I co tam jeszcze było?
Karol pytał jeszcze o, o klub, który ma najciekawszą historię i żebyś opowiedział.
<laughs> Myślę, że myślę, że Skonto. Stworzyli zespół, który dominował przez długie, długie lata na Łotwie. Potem jego główny tak jakby sponsor, właściciel, pan Indriksons, po prostu więcej z tego klubu wyjmował niż wkładał. Ale to był też klub, który dawał bardzo łatwą przepustkę do reprezentacji Łotwy. Nieoficjalnie tak w kuluarach mówiono, że jeżeli chcesz grać w reprezentacji Łotwy, największe szanse masz robiąc to, grając w Skonto, tak? Więc no, tam jest bardzo, bardzo dużo różnych i ciekawych wątków. No ale to mógłbym opowiadać o tym dobrą godzinę. No klub zbankrutował niestety. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, co było główną przyczyną, bo tych przyczyn było bardzo wiele, ale też pamiętam swego czasu, że były mecze ligowe, gdzie Skonto, kiedy miało już pewne prowadzenie, strzelało jak najwięcej bramek, żeby maksymalnie wygrać. Spowodowane to było tym, że pan Indriksons przychodził potem do szatni i płacił zawodnikom premię od strzelonych bramek. I na przykład grali któregoś razu z drużyną z Rezekne, wygrali tam, no prawie chyba pod dwucyfrówkę podeszło i wchodzi uśmiechnięty właściciel i mówi: panowie, dzisiaj stawia Rezekne, tak? <laughs> Więc bardzo był to intrygujący człowiek, w bardzo ciekawy sposób prowadził klub, no ale skończyło się. Nieoficjalnie się mówi, że gdzieś tam udziela się, incognito oczywiście, w Valmierze, ale no to takie przypuszczenia tylko.
Legolas. Czy możliwy jest taki rozwój Żalgirisu jako klubu, by od czasu do czasu grał w fazie grupowej Conference League i mógł zatrzymywać najlepszych graczy na dłużej?
Z tym akurat bym jeszcze trochę poczekał, ponieważ Żalgiris nie do końca mm, otrząsnął się, można powiedzieć, po swoich problemach finansowych z zeszłego roku na przykład. Wydaje mi się, że oni jeszcze nie spłacili wszystkich zobowiązań, więc dałbym trochę czasu Żalgirisowi na zostanie taką drużyną, o której moglibyśmy mówić, że, że dominuje, czy że, czy że może zagościć na stałe gdzieś w fazie grupowej Conference League, więc no, mają, mają ambicje, mają podstawy, by, by, by wierzyć w taki rozwój, ale mimo wszystko dałbym im jeszcze czas, zwłaszcza że dopiero co odzyskali Mistrzostwo Litwy.
Pytanie, które, które często się powtarzało. Jak bardzo gardzisz piłkarskimi Bałkanami?
Bardzo gardzę. <laughs> Nie, oczywiście wyjaśnię tutaj tylko, że odbywa się to na stopie koleżeńskiej. Nie jesteśmy żadnymi wrogami, czy to z, z piłkarskimi Bałkanami, czy z piłkarskim Państwem Środka, bo zarówno cała ekipa piłkarskich Bałkanów, jak i Kamil i Maciek z piłkarskiego Państwa Środka robią bardzo dobrą robotę, więc to są nasze takie żartobliwe wojenki twitterowe, chociaż tam bardziej chłopaki właśnie są kreatywni w tworzeniu różnych obrazków czy, czy memów i ja odpowiadam czasami na, na ich zaczepki, ale <laughs> czasami naprawdę fajne rzeczy <laughs> powstają.
Dawid Czemko pyta, jak często kontaktują się z tobą piłkarze, agenci w sprawie Ligi Litewskiej, Łotewskiej?
Ostatnio dosyć często i y, to nie jest tylko na zasadzie, żebym ja kogoś polecił, chociaż y, najświeższa sprawa to właśnie poprosił mnie pewien agent o rekomendację z, z Ligi Łotewskiej. No i na podstawie moich sugestii udało się nawiązać y, współpracę, więc to taka pierwsza moja, można powiedzieć, mała zasługa, z której jestem bardzo zadowolony, bo nie miałem wcześniej takich doświadczeń, ale teraz też już agenci do mnie piszą w bardzo różnych sprawach, ponieważ na przykład y, sami przekazują mi jakieś pogłoski transferowe albo proszą o wywiad z piłkarzem, y, żeby w rozmaity sposób to wykorzystać, na przykład żeby trochę przyspieszyć cały proces albo żeby o danym zawodniku mówiło się trochę więcej w mediach.
Przerwa. Znaczy jeszcze pytania są, ale...
Ale Belona.
Jakby tak usiadła obok ciebie, byłoby git. O. Tam idź, tam idź, tam idź.
No to wiesz, że ona w jednym miejscu nie usiądzie.
Może usiądzie. Idź tam. Idź.
Chodź, chodź, nabijesz mi lajku.
Przyszedł pomocnik do odpowiedzi, właściwie pomocnica.
Jankes pyta, jaka jest najmocniejsza drużyna w historii bałtyckiej piłki, zarówno w kontekście reprezentacji, jak i klubów. Chodzi mi o konkretny sezon lub okres, w którym skład był najsilniejszy i nie brakowało dobrych wyników.
No to chyba powtórzę się ze Skonto, bo oni przez czternaście długich lat zdobywali mistrzostwo rok po roku i nie było w państwach bałtyckich drugiej takiej drużyny, która by w takim stopniu była taką potęgą. No oczywiście tam na przykład Żalgiris Wilno, pamiętam, znaczy nie pamiętam, ale pamię-, widziałem jak jakieś tabele, że oni gdzieś w ligach, w ligach Z S R R gdzieś tam, gdzieś tam grali. Natomiast wydaje mi się, że to takie Skonto było tą, tą największą drużyną. Reprezentacja, no to też tylko Łotwa odniosła jakiś większy sukces, myślę, że można tak nazwać, w postaci awansu na Euro dwa tysiące cztery. I żadna z pozostałych bałtyckich reprezentacji, Litwa czy Estonia, takiego czegoś nie osiągnęła.
Katarzyna prosi o opinię na temat piłkarskiego państwa środka.
Ta sama co o piłkarskich Bałkanach. <laughs>
Jeszcze jedno pytanie od Karola Krawczyka. Dlaczego brak li- Ligi Estońskiej?
Spodziewałem się, że padnie to pytanie, bo padało wielokrotnie i za każdym razem wraca jak bumerang. Natomiast y, odpowiedź zawsze będzie jedna i ta sama. Tutaj o Łotwie i o Litwie staram się wam y, pisać na jak najwyższym, cicho, na jak najwyższym poziomie. I myślę, że znam już na tyle te realia, znam trochę języki obydwu państw, że pos- pozwala mi to docierać do wielu różnych źródeł, do wielu różnych informacji. W Estonii no nie mam, nie mam żadnych kontaktów, nie znam języka, no i przede wszystkim nie czuję takiej miętki jak do Litwy czy Łotwy, więc jest też na Facebooku Piłkarska Estonia, na Twitterze Estoński Futbol. Chłopaki robią tam naprawdę dobrą robotę, więc nie czuję jakby potrzeby wchodzenia im w paradę. To było wszystko, tak?
Tak, to było wszystko.
Okej, to kończymy twitterową część pytań. No i dziękuję wam jeszcze raz za wszystko, co chcieliście wiedzieć.